Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Słuchajcie, dzisiaj mm, pokaz Arduino Uno, tak, czy już Wam pokazywałem w jednym odcinku migające diody, a teraz dioda R G B. Mam diodę z, słuchajcie, diodę z wspólną anodą, czyli nie mogę jakby korzystać z tego mojego kursu, który Wam tam <laughs> zalecałem ostatnim razem, bo tam jest akurat odcinek ze wspólną katodą. No więc na stronie tej, którą tutaj widzicie, znalazłem sobie projekt, który wygląda tak, czyli mamy trzy potencjometry i diodę R G B i spróbujemy sobie tą diodą posterować. Słuchajcie, tu Wam wrzucam ten mój układ, który przed chwilą zbudowałem. Tutaj sobie wrzucam program, który właśnie z tamtej strony pobrałem i jak widzicie, mamy podpięte potencjometry pod jakby analogowe piny na naszej płytce i na A zero będziemy mieli czerwony, na A jeden zielony, a na, na A dwa niebieski, tak? No i też podpięte są one do pinów trzy, pięć i sześć, tak? I będziemy tutaj w zależności od położenia potencjometru próbować sterować. I tutaj to jest przekazane na wyjście, tak, pin trzeci ustawiam za czerwony. No i ponieważ wartość przekazywana jest od zera do tysiąc dwadzieścia trzy bodajże, tu jest dzielone przez cztery, żeby uzyskać wartości, żeby uzyskać, słuchajcie, wartości R G B, czyli od zera do dwieście pięćdziesiąt pięć. No i spróbujemy sobie to odpalić. Oczywiście, jak widzicie, plątanina kabli, kupę roboty, nie chciało mi tu działać, musiałem kombinować, dociskać kable. No więc już stwierdziłem, że takie bawienie się płytką Arduino, przynajmniej na poziomie szkoły podstawowej, to nie jest do końca dobry pomysł, tak? Więc myślę, że już niedługo zaproponuję Wam trochę coś innego, ale spróbujmy, zobaczmy w ogóle, czy to działa. Tutaj mam te trzy potencjometry. Pierwszy ma być odpowiedzialny za kolor czerwony, więc go sobie tutaj, słuchajcie, włączymy. I dioda pali się na czerwono. Musicie mi uwierzyć, tu nie... O, może teraz będzie widać to lepiej. Nie do końca to widać na tym moim wizualizerze, ale czerwona dioda. Dobra, to wyłączę. Cyk. I teraz, słuchajcie, włączymy sobie drugi potencjometr i mamy kolor, kolor zielony, jak widać. Dobra. Włączymy sobie trzeci potencjometr i mamy kolor niebieski, tak? Czyli generalnie wszystko się zgadza. Możemy oczywiście uzyskać jakieś kolory pośrednie, czyli popatrzcie się, poustawiamy nasze potencjometry gdzieś o, w ten sposób i uzyskujemy jakieś tam barwy pośrednie. Tak. O.
Zielony, trochę tego, trochę tego. O, widzicie? Dobra. Oczywiście, gdy wszystkie przełączymy sobie tu na zero. Aha, tu mamy biały kolor jakby, a w drugą stronę powinniśmy mieć wyłączony, czyli czarny. Tak myślę, dobrze? O, dobra. No, czyli zabawa niezła, choć jak mówię, no niestety będzie to <laughs> trudne w szkole podstawowej, żeby coś takiego wprowadzić. Dobra, no i to jest w zasadzie barwa biała, przynajmniej tak myślę. Dobra. Czyli tam jakieś kolory pośrednie, które jest trudno wyłapać. No. Cyk, cyk. Wyłączymy tutaj sobie, czekajcie, nie wszystko mi się coś wyłączyło. To spróbujmy włączyć czerwony i dołożyć trochę niebieskiego. Jak myślicie, to wyjdzie? O, jakiś taki różowy bym złapał. O. No i jest. Dobra. Czyli zabawa dobra, ale raczej dla starszych uczniów, którzy mają dużo samozaparcia. Natomiast już znalazłem kilka ciekawych projektów, które mogłyby nam się pozwolić pobawić Arduino Uno, w ogóle Arduino bez tej plątaniny kabli. Tak? Oczywiście wtedy nie bawimy się w małego elektronika, ale za to możemy się pobawić programowaniem. No i niekoniecznie, jak się okazuje, w języku C, bo też możemy znaleźć pewne wyjścia, żebyśmy to zrobili na poziomie podstawówki w prostszy sposób, w czymś na przykład podobnym do Scratcha. Więc myślę, że już niedługo takie rozwiązanie spróbuję tutaj Wam pokazać. No natomiast kto ma dużo samozaparcia i chce się pobawić faktycznie jak prawdziwy elektronik, no to może popróbować faktycznie w ten sposób. Dobra, słuchajcie, myślę, że to tyle w tym krótkim pokazie. No i zapraszam Was już wkrótce na odcinki z programowania, a jak mówię, może już niedługo z Arduino Uno, tylko ze specjalnym shieldem, czyli z taką dostawką do tego Arduino, żeby tutaj nie trzeba było się aż tak bardzo tymi kablami bawić, no bo to jest jednak bardzo żmudna robota. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.